Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry Stara Waśń. W tym odcinku przedstawię jedną z nowości aktualizacji przygotowywanej, która dotyczy kolejkowania budowania. Zanim zacznę tutaj opowiadać, na czym polega tutaj kolejkowanie, może nadmienię, że było to spowodowane tym, że wielu graczy pisało, mówiło o tym, aby taka, takie kolejkowanie było wprowadzane. Jeżeli dobrze pamiętam, to już Krzesimir pierwszy napisał w karczmie o tym, no ale tak mówię, w osi czasu przy kolejnych wersjach gry testowych, no wielu graczy wspominało o tym, że coś takiego by się przydało. No niestety nie, nie mogę wprowadzić jakby jednego przycisku, którym po prostu osiągnęlibyśmy maks, maksymalne poziomy wszystkich budynków, no bo ta gra w tym nie miałaby żadnego sensu. Trochę czasu i trochę klikania no trzeba poświęcić w grze, tym bardziej, że rozgrywki yy, prawdopodobnie będą też nagradzane, znaczy zwycięzcy będą nagradzani. Także no niestety trzeba trochę wytopić czasu. Tak więc jest to kolejkowanie, ale na pewno nie będzie, na pewno nie będzie takie, że tutaj całkowicie zdominuje grę i czas w nim spędzonym. Otóż kolejkowanie znajduje się w warsztacie, w całkiem niedawnym budynku. Jeszcze, jeszcze grafik pracuje nad pokolorowaniem owej grafiki. Mamy tutaj tą trzecią zakładkę i tutaj właśnie mamy tutaj wszelkie informacje. Tutaj możemy właśnie zmieniać, wybierać sobie budynek, którego chcemy, którego chcemy jak gdyby rozpocząć budowę. Ja w tym momencie mam już chatę myśliwską tutaj uruchomioną, ale powiedzmy, że weźmiemy świątynię. Mamy świątynię odznaczoną. To się nam pojawiły wszelkie informacje o świątyni, że mamy na trzydziestym szóstym poziomie, ile tutaj musimy złota wydać, co zyskamy, można budować. Oczywiście jak wejdziemy w świątynię, to faktycznie takie informacje mamy dokładnie, do, dokładnie tak. Oczywiście też tutaj w świątyni możemy budować, no bo na razie nie mamy rozpoczętej żadnej budowy. Wrócę z powrotem do warsztatu. Tutaj mamy jeszcze coś takiego jak limit kolejkowania. Ten limit kolejkowania będzie przykaz-, jakby resetowany, czy też od nowa jakby przydzielany każdemu graczowi, graczowi po dwudziestej czwartej. W zasadzie tutaj na samym końcu jest tu opis, że oprócz tego wyboru mamy ten limit, czyli możemy tylko dziesięć razy rozpocząć tą budowę w kolejkowaniu. Na czym to polega? Mi się wydaje, że to jest bardzo dość proste. Powiedzmy, mamy tą świątynię odklikaną i zaczynamy budowę. W tym momencie tutaj standardowo pojawiła nam się informacja, co my wydaliśmy, co my zyskaliśmy, co my straciliśmy.
I mamy czas. No i faktycznie jest to trzydzieści osiem minut. No i mamy aktywny przycisk buduj. W przypadku, gdy wejdziemy do świątyni i wejdziemy na budowanie, to tutaj już mamy zablokowane. Zablokowany ten guzik z powodu tego, że, z powodu tego, że ten, ta budowa trwa. W tym momencie w warsztacie mamy już tutaj w limicie mamy już trójkę, czyli tam była czwórka, czyli już jedno, jedną jakby pozycję z, zużyliśmy. Możemy kolejną budowę rozpocząć. Możemy oczywiście budynek w tym momencie zmienić na jakiś inny, powiedzmy chatę myśliwską. Mamy tutaj czterdzieści sześć minut, poziom czterdziesty piąty. No i klikamy buduj. Czas nam się sumuje, czyli już mamy godzinę dwadzieścia dwa. Czyli budując chatę myśliwską i chatę i świątynię, w tym momencie czas nam się wydłuża, ale te budynki już jak gdyby mamy dostępne. Czyli praktycznie nasze każde kliknięcie w warsztacie powoduje, że już ten budynek funkcjonuje na tym poziomie, którym chcemy, ale czas tutaj ogólnie jest blokowany. No i powiedzmy, wybudujemy jeszcze wieżę ze stajnią, tu mamy trzydziesty szósty, dodam, doda nam dokładnie trzydzieści siedem minut, klikamy, faktycznie już mamy godzinę pięćdziesiąt osiem minut i trzydzieści sekund. Może nadmienię tu jeszcze, że warto, warto jak gdyby korzystać z tego warsztatu, tego kolejkowania z wykupionym przedmiotem, który nam po prostu o pięćdziesiąt procent skraca, bo gdybyśmy tego przedmiotu nie mieli wykupionego, to prawdopodobnie to już by były cztery godziny, około czterech godzin. No i może zbudujemy tutaj ostatnią, powiedzmy gospod-, gospodę, żeby zobaczyć, co się stanie w momencie, kiedy ten limit już zostanie wyczerpany, czy te e, wszystkie nasze, tutaj ta cała cyferka zejdzie do zero, zera, budujemy i w tym momencie mamy informację, że limit na kolejkowanie przekroczony, wróć jutro. Czyli praktycznie jutro po dwudziestej czwartej znowu pozyskamy tutaj możliwość budowania w kolejce. Jak widać, wybudowaliśmy cztery budynki bardzo szybko. W tej chwili mamy czas dwie godziny i trzydzieści pięć i trzydzieści osiem do następnej budowy. Czasy nam się zsumowały. Jeśli wejdziemy tu w nasze, nasze księgi, nasze logi, to praktycznie mamy, że gospodę rozbudowaliśmy na trzydziesty ósmy, wieżę obserwacyjną na trzydziesty siódmy, chatę myśliwską na czterdziesty szósty, no i oczywiście, o, tu nam się podatek i mamy tu jeszcze świątynię na trzydziesty siódmy, czyli praktycznie wszystko, wszystkie informacje są. E, jeszcze może nadmienię, że akurat w, tutaj w tym kolejkowaniu, a już nie będzie, nie będzie można zobaczyć, w tym kolejkowaniu mamy tylko i wyłącznie przywołane budynki pierwszego poziomu, bez, bez twojej chaty i bez Hanzy Kupieckiej. Hanzy Kupieckiej nie możemy rozbudować, zaś twoja chata, no niestety będziemy mieli wymuszone, żeby klikać ręcznie, pojedynczo. Wszystkie budynki po, powyżej pierwszego poziomu nie są tam na liście przywołane, czyli jeżeli chcemy systemy obronne rozbudowywać, musimy ręcznie, warsztat i tak samo kamień runiczny. Nadmienię jeszcze jedną rzecz, że e, jeśli wejdziemy tu w nasze poziomy, warsztat tak naprawdę pozyskujemy dopiero na poziomie drugim. Tu mamy o napisane, to jest warsztat i kamień runiczny. Czyli tak naprawdę e, korzystamy z e, kolejkowania dopiero na poziomie drugim. Czyli pierwszy poziom niestety musimy tutaj ręcznie się przeklikiwać i podnosić budynki. To było na tyle. Dziękuję ślicznie za uwagę. Jeśli ktoś ma jakieś uwagi, to proszę o informację, czy to na forum, czy na Facebooku, czy też na YouTube'a. I zapraszam na kolejny odcinek, który się niedługo pojawi. Pozdrawiam.